Powiedz mi, miałeś jakieś przecieki po testach? Co się dzieje? Kto, jak, co?
Nie, no, nie, o, nawet, nawet dwa dni temu na kolacji ktoś mi się spytał, a czy oglądam wyścig w niedzielę, a ja mówię, a to już jest? <laughs> Nie, ogólnie nie miałem przecieków. Zresztą testy w Formule jeden mało mówią. To jest moje zdanie.
Tak? Nawet teraz, kiedy już tak mało jeżdżą i tak dalej? A jakbyś miał wyjąć ten różowy papierek pięćset euro i po-, musiałbyś postawić na kogoś w tym roku, że zdobędzie mistrzostwo, to musisz. Kogo byś obstawił?
Muszę postawić, no ale to zależy od... od e...
Za wcześnie?
<laughs> nie wiem, za wcześnie. Nie, są, nie sądzę. Mogą być niespodzianki, ale niespodzianki, jeśli będzie niespodzianka, to będzie koloru czerwonego, tak mi się wydaje.
Aha.
E, Chociaż za, myślę, że będą mistrzostwa dużo bardziej wyrównane, e, ponieważ będzie to lepsze dla sportu, e, dla ogólnie Formuły jeden.
Czy nie tak, że nagle Mercedesa dogonią, tylko po prostu są pewne siły w sporcie, które...
Nie, nie, no to nie, nie, no nie, nie, żeby tak, żeby to było <laughs> ustawiane, ale akurat e, e, dominacja,
Znaczy nie mówię o ustawianiu, ale można, można robić pewne zakulisowe ruchy, które sprawią, że komuś będzie łatwiej, komuś będzie trudniej, prawda?
no nie wiem, nie wiem czy aż tak, nie, akurat nie chcę tego tak powiedzieć i nie myślę tak, ale na pewno kiedyś jakieś ery się kończą <laughs> i nie sądzę, żeby era Mercedesa się skończyła, chociaż e, e, uważam nadal, że, że albo Ferrari znacznie się zbliżyło, albo, albo, <laughs> albo jest inny scenariusz, gdzie, e, gdzie, gdzie po prostu w Melbourne będzie dokładnie to samo.
Mhm.
<laughs> I tak mi się wydaje, że jednak z pierwszego rzędu będą startować te same bolidy.
Mhm. Ścigałeś się i z Lewisem, i z Nico dużo, i w go-kartach, i w seriach juniorskich, i w Formule jeden. Czy myślisz, że Nico ma szansę pokonać Lewisa?
Ma, zresztą już pokazał to. Uważam, że Nico stał się dużo lepszym kierowcą niż, znaczy lepszym. Był zawsze dobrym kierowcą, ale uważam, że akurat za to, że ma partnera Hamiltona i też przed erą Hamiltona, czy przed, przed tym jak Hamilton do, przeszedł do Mercedesa, Nico bardzo dojrzał do Formuły jeden. Uważam, że jest wyśmienitym kierowcą. Nie chcę tego tak powiedzieć drastycznie, ale jednak myślę, że Hamilton na papierze ma więcej potencjału. Ale nie o sam potencjał w wyścigach chodzi. Dlatego sezon jest długi, sezon jest wyczerpujący. Sądzę, że Dużo, dużą stronę, jeśli chodzi o, o, o wyścigi, o bycie na topie, takim ścisłym topie Formuły jeden, jest, dzieje się też w głowie, w mentalności, w danym okresie, jaki ktoś przechodzi życia też, jak bardzo jest zmotywowany, jak bardzo bolid pasuje komuś, ponieważ to są te wszystkie rzeczy, które jak jest się bardzo blisko i, i jest się bardzo konkurencyjnym, to te wszystkie rzeczy tu trochę, tam trochę na koniec dnia robią różnicę.